Moi drodzy, szanowni Państwo, przed nami czas niezwykły, czas magiczny i ten jeden, jedyny dzień w roku, który, jak mówi piosenka, każdy z nas zna od kołyski, czyli Wigilia i Boże Narodzenie. Życzę Państwu, abyście te dni spędzili w gronie rodziny, w gronie najbliższych, we wzajemnej miłości, dobroci i szacunku. A na dwa tysiące dwudziesty rok, który wkrótce nadejdzie, życzę Państwu spełnienia wszystkich marzeń, podejmowania samych mądrych, odważnych i finansowo pomyślnych decyzji. A tak powiem prosto na koniec, niech ten rok dwa tysiące dwudziesty będzie lepszy od tego, który się właśnie kończy, i gorszy od tego, który po nim nastąpi.